Sezon 2020 uważam za otwarty. Mamy 13 marca. Pogoda fatalna. Zimno. Wieje jak diabli. No dobrze, że ja ten kemping wziąłem, bo bez tego kempingu to by była lipa. No tak wieje, że ja pierdzielę, no łeb chcę urwać. A tutaj chociaż łóżeczko. Farelka chodzi, kucheneczka jest. Żona zadowolona. Także można sobie posiedzieć. Nawet Oziku zadowolony, tak Oziku? No zobaczymy, czy coś się będzie działo. Co prawda wszystko wywiezione tak na lipę, bez żadnego sondowania. PV-ka, trochę drobnego peletu, tak jak mówiłem wcześniej. Ale może coś wpadnie. Dwie doby, gdzieś po obiedzie dopiero w niedzielę odjedziemy, a mamy piątek. Także może coś się złowi. Na łowisku na razie nie ma nikogo, bo kupę osób odmówiło, ale jutro ma być 4, 5, 6, 7 stanowisk ma jeszcze być zajętych. Także połowa stanowisk będzie zajętych. No na pewno będzie już gorzej. Jednak ta konkurencja zanętowa i w wodzie będzie większa. Ale zobaczymy. Może coś się uda złowić. Dobra, do jutra. O jest, właśnie wstaliśmy. 7:30 zaraz. No już się wiatr uspokoił fajnie. Słoneczko. Ale niestety, kurczę, mata zmarznięta. Musiało przymrozić w nocy. Nic się nie działo. Nawet nie było piczka malutkiego. No, wszystko jak wywiezione, tak wszystko stoi. No szkoda. Zobaczymy, czy to wszystko działa. No, to działa. No, to też działa. No niestety. No mówię, tak wywiezione na lipę, jedna gdzieś w prawo, druga gdzieś tam między 9 a 10. No ale no nie, no zimno, zimno, zimno. O, tu będzie dobrze widać. No, ja pierdzielę, patrz. Woda. Woda zamarzła. No, lodzik.
No kurde, przymroziło. Przymroziło. No. No ja pierdzielę. 14 marzec. Mróz. No dobra, no co tu gadać, no. Brania nie było. Spławu nie widziałem. No dzisiaj o tyle, że ten wiatr będzie mniejszy. Widać, że słoneczko świeci. Może chociaż będzie przyjemniej, tak żeby trochę pochodzić po dworze, no. Zobaczymy. Najpierw śniadanko, a potem się zastanowimy, może echosondę rozwinę, popłynę, może gdzieś tu znajdę jakieś skupisko ryb czy coś. Dobra, będę kombinował. Dzisiaj mamy sobotę. Dzionek nas przywitał słoneczkiem. W nocy był mróz, ale teraz jest dosyć fajnie. 3 stopnie. Trzeba się trochę bardziej przygotować do tej zasiadki. Dlatego zrobimy sobie zanętę. Włożyłem sobie troszkę orzeszka w słoiczku. Sypiemy sobie kukurydzki troszkę. Do tego dołożymy takich drobnych pelecików. Zasypiemy to wszystko zanętą. No, zasypiemy albo i nie. Tak, guziku. O. Zasypiemy sobie wszystko trochę zanęty i weźmiemy sobie troszkę jeszcze kuleczek tutaj, takich połówek. O, jeszcze sobie troszkę kuleczek tutaj zrobimy. O.
Będziemy tego dawać dużo. O, cholera. Dobra. I weźmiemy to sobie wszystko jeszcze zalipujemy. Jeszcze sobie wszystko zalipujemy. O. No. Ładnie cuchnie. To troszkę będziemy tego dawać do łódki. Na tej zanęcie będziemy jechać. Temperatura powoli rośnie. Dzisiaj ma być gdzieś 10 stopni. Czy nie będzie źle. Ważne, że ten wiatr ucichł.
Już wczoraj to już taka wichura była, że aż tą wodą to bujało na wszystkie strony. Już tabliczki z numerkami się połamały tutaj na łowisku. Ale nadal nic się nie dzieje. Tu miałem na prawego kija jakieś pół godziny temu takie 3 piki. No ale nic, wziąłem, przewiozłem tą wędkę. Ale płytko tu jest, kurde, jak sondowałem to 1,5, 1,40 m. Ja tam wywiozłem gdzieś tak 10 metrów od brzegu, tam metr mi pokazało. Jeszcze najgłębiej to jest tutaj początek. Tak 1,5, 1,6 nawet. No i nic. Czekamy na tą pierwszą rybkę sezonu. No, w końcu się doczekałem branka. Kij wywieziony z rana, gdzieś jest koło 11 i coś ładnie pojechało. No zobaczymy, czy coś się złowi, czy nie. No jakiś szczyl jest, ale nie wiadomo co. Podasz mi podbierak?
Mhm.
No jakieś maleństwo. Ojej. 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 No ale ważne, że się złowił. Pierwszy karpik 2020. Maleństwo, ale cieszy. <laughs> Jaki dzieciak, no. Daj ta spokój. Pokaż go. Ładnie się zapiął. Dolną wargę. No. O. Tu takiego miałem obrzyna squida. Zrobione na Ronirigu.
O. Cieszę się, że choć zrobiłem to branko na tym małym karpiku. Ale tak pro forma go zważę. Czy on będzie miał chociaż 2 kilo, zobaczymy. Nie? Nie, trzeba zważyć rybę. Proszę. No nie no. Przegiąłem. 3 kilo. Jeszcze takiego małego karpia to chyba w życiu nie złapałem. Ale proszę, cudny. Ważne, że jest. Dobra. Dziękujemy. No dobra, teraz karpika trzeba wypuścić. Ta mata taka wielachna, że stoi. Nie chce iść. No idź. No idź. No idź. A, dobra. Uparł, nie chce iść. No nie. Szybciutko. Do wody, uciekaj. No. O, wszedł. Ważne, że pierwsza rybka zaliczona. Na razie. Do następnej. O, Ozik robi PV-ki mi tutaj, o. Nie, Oziku?
No dokładnie.
PV-ki robisz? Dobre? Dobre.
Kurde. Tak? Nie.
Ojej, kochany. Jak Ozikowi smakuje, chociaż jemu smakuje. Rybkom nie smakuje, a Ozikowi smakuje.
Żeby nie chmury, to by było fajnie, bo słońce to tak grzeje, że szok. No.
Oziku, Oziku, bierz go!
Skąd ta woda się tu wzięła w ogóle?
Bierz go, Oziku, bierz go, Oziku, bierz go, bierz go. Dobrze, pilnuj. Ale się piękna pogoda zrobiła.
No i co? Zobacz, jaka chmura piękna. Zaraz nam słońce zajdzie i będzie zima.
No, chmura idzie, zaraz słońce zaraz zajdzie. No ale na
No na razie fajnie, ale zaraz zniknie.
razie fajnie.
Także koronawirus, trzeba to wszystko przeczekać na zasiadkach.
No.
Zaopatrzenie sobie zrobić, przyjechać sobie tutaj na miesiąc i można sobie siedzieć.
Do kempingu.
<laughs>
Nie no, trochę by bolało.
Ryby nie biorą, ale chociaż słoneczko wyszło, zrobiło się cieplej. Jest 8 stopni. Temperatura wody 5. Wziąłem teraz trochę popływałem, szukałem ryb. Ustawione na grubą rybę i nic nie widać. No, dwie doby szybko zleciały. Dopiero człowiek przyjechał i już musi odjeżdżać. Już niektóre osoby się pomału pakują, widzę, zwijają. A już dochodzi godzina 12, mamy niedzielę. No, pogoda się zrobiła fajna, chociaż jest zimno, ale słoneczko świeci i można by jeszcze posiedzieć, ale nic się na wodzie nie dzieje. Nie udało się specjalnie połapać. Wydłubałem tylko jednego małego karpika, ale i tak się bardzo cieszę, bo początek sezonu, woda 5 stopni, przymrozki w nocy minus 4 stopni, a że to jest płytkie łowisko, to na pewno reakcja ryb była bardzo szybka. Także no, trzeba się cieszyć z tego, co się złowiło. No, następny raz ciężka sprawa, nie wiadomo kiedy, bo tak naprawdę koronawirus szaleje i nie wiadomo, czy będzie można gdzieś jechać, ale jeżeli będzie taka możliwość, to na pewno pojadę. Do następnego.